Dzień dobry, witajcie. Witam Was 1 czerwca 2021 roku. To nasze ostatnie spotkanie w tym sezonie. W tym roku szkolnym 2020/2021 udało mi się przedstawić Wam około 60 filmów. Mówię o tym będąc w pewnym stanie, no może nie szoku, ale takiego niedowierzania, ponieważ nigdy bym nie przypuszczał, że aż tyle tych materiałów Wam wrzuciłem, tak? Publikowałem w sposób kapryśny, czasami w tygodniu 3, czasami 2 tygodnie przerwy, ale mam nadzieję, że udało mi się pomóc przynajmniej części z Was w opanowywaniu podstawy programowej z języka polskiego. Podstawa programowa w szkołach średnich jest bardzo trudna, jest bardzo wymagająca i moim zdaniem wymagacie solidnych przewodników, którzy Was przez to przeprowadzą. Nie uważam siebie za jakiegoś tam hiper, mega, nie wiadomo jakiego nauczyciela, ale mam nadzieję, że te materiały, do których być może będziecie jeszcze wracali w czasie powtórek, w czasie przygotowywania się do matury, która będzie trudna, tak? Mam nadzieję, że te materiały poukładają Wam coś w głowie i będą pewnego rodzaju takimi rodzajami wykładów, które w jakiś sposób zorganizują wiedzę na temat języka polskiego, literatury też powszechnej. Ja z mojej strony dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za wszystkie polubienia, za wszystkie komentarze, nawet za głosy krytyki. Czasami z niektórymi nie mogłem się zgodzić, czasami się zgadzałem, czasami ustępowałem i mówiłem tak, macie rację, albo ma Pan rację, ma Pani rację, nie do końca tak jest jak mówię, ale pamiętajcie, w humanistyce rzadko kiedy 2 plus 2 jest 4, tak? Możemy być pewni naprawdę niewielu kwestii. No, możemy być pewni tego, możemy być pewni tego, że Urszulka umarła, tak? <laughs> Ale niewielu rzeczy więcej, tak? Więc dziękuję wszystkim, naprawdę dziękuję wszystkim. W czasie wakacji mam zamiar dać Wam odpocząć od samego siebie. Być może gdzieś tam nakręcę 2 albo 3 takie wejścia w stylu co czytać na wakacje i być może pochwalę się tym, co przeczytałem ostatnio i co być może warto zabrać ze sobą na plażę albo w góry, kiedy już człowiek się nachodzi po górkach, dolinach, to być może będzie chciał sobie coś poczytać, więc być może coś Wam zaproponuję, chociaż też nie chcę się wiązać różnego rodzaju obietnicami, z których być może nie będę w stanie się wywiązać. Od września znowu powrócę i mam nadzieję, tak, po pierwsze, że położę taki silniejszy akcent na treści związane z materiałami rozszerzonymi. Sam dostanę klasę rozszerzoną humanistycznie, więc będę miał co robić. To będzie robota naprawdę ciężka, wymagająca, ale z racji tego, że lubię pracować pod napięciem <laughs> albo lubię pracować pod presją, to być może to będzie jakoś owocne. Po drugie, mam nadzieję, że uda zrealizować się taki plan polegający na tym, że do tego kanału dołączy również moja żona, polonistka, też pracująca w szkole średniej i być może będziecie świadkami rozmowy dwojga polonistów, którzy będą się spierać, kłócić, dyskutować o różnych kwestiach. Tak? No więc tutaj być może taka delikatna niespodzianka. Ja planuję robić dokładnie to samo, co do tej pory robiłem. Mam nadzieję, że technicznie mi się uda różne kwestie poukładać i też mam nadzieję, że znajdę jakąś kamerę, sposób oświetlenia i sposób mówienia, który sprawi, że odbieranie tych treści będzie bardziej komfortowe. Ale powtarzam, ciągle dla mnie najważniejsze jest to, że coś się mówi i człowiek, który to mówi, wie, co mówi i wie, po co mówi. Więc to jest dla mnie najważniejsze. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli mógłbym posłużyć się tutaj taką formułą autopromocyjną, to powiem jeszcze tak, że mam nadzieję, że utrzymam swoich odbiorców, nazbieram jeszcze więcej ludzi, którym będę mógł poopowiadać o literaturze, o prozie, poezji, o dramacie, o kulturze, o kontekstach, ponieważ lubię to robić i mam nadzieję, że przynajmniej część z Was również poczuje, że humanistyka, nawet w klasach mat fizycznych, biologiczno-chemicznych, nie musi być jakąś mordęgą. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, usłyszenia. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się.